No to do dzieła. Liczba taka jest równa. I to zadanie pierwsze możemy zrobić na kilka sposobów. Mianowicie, pierwszy sposób to jest taki. Pierwiastek minus pierwiastek z 5 przez pierwiastek z 5 do kwadratu. Tu korzystam z tego, że jak mam coś takiego, że a przez b do tej samej potęgi, to robię sobie licznik do tej potęgi, czyli a do n tej przez mianownik do tej potęgi i już. Czyli licznik do swojej potęgi do kwadratu, mianownik również. Na górze mam wzór skróconego mnożenia. Ja napiszę sobie tutaj od razu wynik. Dobra, 10 pierwiastek z 5. 5. Zaraz go rozpiszę na dole bez paniki. I tak. Zatem mamy tak. 5 minus pierwiastek z 5 do kwadratu. Mówiłam, że to jest wzór skróconego mnożenia i nie kłamałam. Jest to a minus b podniesione do kwadratu to się równa a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. I lecimy. Nasze a to 5, nasze b to pierwiastek z 5. Czyli mam 5 do kwadratu minus 2 razy 5 razy pierwiastek z 5 plus pierwiastek z 5 do kwadratu. Dlatego mam takie tutaj w liczniku coś. Pierwiastek z 5 do kwadratu to się równa pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5, czyli pierwiastek z 25 otrzymuje 5. Więc kontynuuję. 25 plus 5 to jest 30 minus 10 pierwiastków z 5 podzielone na 5 to się równa. Tu na górze mogę wyciągnąć piątkę przed nawias, czyli jest 5, 6 minus ile? 2. Dobrze, dobrze. Przez piątkę. Ping, ping, skróciło się i zostało nam 6 minus 2 pierwiastki z 5. Postaram się pamiętać, że to chciałam tu dodać. A wiesz, co chciałam tu dodać? O wyciąganiu przed nawias. Jest seria filmików. Idziemy od najprostszych do trudniejszych. O. I to był pierwszy sposób. Drugi sposób jest taki, że mam 5 minus pierwiastek z 5 przez pierwiastek z 5 do kwadratu. <coughs> Mogę sobie zrobić tak. To mam odejmowanie, czyli mam 5 pierwiastek z 5 minus pierwiastek z 5 przez pierwiastek z 5.
Do kwadratu to się równa 5 pierwiastek z 5 przez 5, bo tu usuwam niewymierność. Jak mam 5 pierwiastek z 5, usuwam niewymierność, to mnożę razy pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5, to mam 5 pierwiastków z 5. Już stąd wiemy, że pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5 jest 5. Pięknie. I tu nam się skróciło i został nam pierwiastek z 5. Ups. Minus 1. Tak? Bo pierwiastek z 5 przez pierwiastek z 5 jest 1. Ok? To do kwadratu. To się równa. Tu nam to się skróciło, zostało nam pierwiastek z 5 minus 1 do kwadratu. To się równa wzór skróconego mnożenia dokładnie ten sam. Więc jest 5 minus 2 razy pierwiastek z 5 razy 1 plus 1 do kwadratu. To się równa. Najpierw pierwiastek z 5 do kwadratu. Czyli jest 5 minus 2 pierwiastki z 5 plus 1, czyli mamy 6 minus 2 pierwiastki z 5. A minus b do kwadratu, a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Stąd to się to wszystko wzięło. I fajnie, no nie? Też lubię ten przykład. Następny to jest w ogóle szał. Więc idziemy do następnego. I tak, liczba taka jest równa. Czyli mam po prostu pierwiastek, pyk, tu jest czwartego stopnia z 2, a tu jeszcze jest pierwiastek z 2, pierwiastek z 8 i 2. I tak, trzeba tu czynić po kolei rzeczy. Dobra. Spójrzmy tylko na naszą tablicę maturalną. Logarytmy, potęgi. I tak. Jest tutaj coś takiego. No ale to tak no wygląda, żeby się nie chciało z tego korzystać, bądźmy szczerzy, no nie? Będziemy z tego korzystać. Jak to działa? Ano najpierw popatrzmy. Tu jest taki ten duży pierwiastek, zaznaczę go na różowo. No nie? To jakbym go chciała zamienić na potęgę, to piszę nawias, robię kreskę ułamkową, bo ten pierwiastek jakby zamienił mi się na kreskę ułamkową. Stopień tego pierwiastka mi spada w mianownik, czyli tu piszę 4.
Potęga tego wszystkiego tutaj to ile wynosi? 1. No i teraz patrzymy, co mamy w środku. Tą dwójkę przepisuję, czyli mam 2. To jest 2 do pierwszej razy. No i teraz ten pierwiastek tutaj zamieniam. Czyli 2 razy 2 razy 2 do 1 drugiej. Dlaczego 1 druga? Bo znów ten pierwiastek jakby zamienił ci się na tą kreskę ułamkową. Jest to pierwiastek kwadratowy, czyli tutaj stoi nam dwójka w tym miejscu. I ta dwójka nam powędrowała tu. A tu jaka jest potęga dwójki? 1. I ta jedynka nam wpadła w to. No i co nam zostało? <coughs> Oj, ostatnia rzecz, czyli 2 do 1 ósmej. To się równa, to się równa. Czyli mamy 2, 1 plus 1 druga do 1 czwartej razy 2 do 1 ósmej. To się równa 2 do 3 drugich i do 1 czwartej razy 2 do 1 ósmej. Czyli mamy tak, potęgę potęgi to wykładniki mnożymy razy 2 do 1 ósmej. Czyli mam 2 do 3 ósme razy 2 do 1 ósmej, a to mam 2 3 ósme plus 1 ósma, czyli mam 2 do 4 ósmych, czyli 2 do 1 czwartej. Jakiej 1 czwartej? Głupoty gadam ja, 1 druga przecież, no. Czyli odpowiedź B. Łops, już 7 minut, a ja tak wolno gadam. Dobra, śpieszmy się, śpieszmy się. Zadanie kolejne. Wiedząc, że logarytm 3 z 5 równa się a, określ, ile wynosi logarytm 3 z 15. Więc co my tu mamy? Mamy tak, wiem, że jak mam logarytm 3 i 5, to jest literka a. Logarytm 3 i 15. No to za bardzo nie wiem, no nie? Ale co ja wiem? Wiem, że 15 to jest 3 razy 5. Więc piszę sobie logarytm 3, 3 razy 5. Z działań na logarytmach zaraz je wkleję. Mogę tutaj to sobie rozbić. To będzie 3 plus logarytm 3 5. A to się równa 1 plus a. Skąd się teraz to wszystko wzięło? Już nawijam. Nie panikuj. Cichutko, cichutko. Więc tak. Mamy w tablicach maturalnych coś takiego.
I tutaj my mamy tą część. Wykorzystamy z tego wzoru tu. Czyli mam logarytm 3. Moje a to jest 3. 3 razy 5, tak? X 5. Czyli mam logarytm 3 z 3 plus logarytm 3 z 5, tak? Mam nadzieję, że to widzisz. I dlaczego logarytm 3 z 3 to jest 1? Bo logarytm 3, 3 równa się nie wiem ile. Czyli 3 do jakiej potęgi da mi 3? To jest 3 do pierwszej. Więc żeby te dwie liczby były takie same, to x musi się równać 1. Dlatego to jest nasza jedynka. Logarytm 3 z 5, tu mam w zadaniu podane, tutaj przepisałam, że to jest nasze a. Ok? Fajne zadanie, no nie? To lecimy dalej. I kolejne zadanie. Podwójny kwadrat, czyli tak, podwójny, aż by się chciało zrobić tak, no nie? Nie, taki kwadrat nie. Podwójny kwadrat, czyli różnicy dwóch liczb, czyli odpowiedź A. No i zostało nam ostatnie zadanie. W trójkącie równobocznym długość każdego boku zmniejszono o 20%. Wtedy pole tego trójkąta jest równe. Czyli tak. Myślisz, że ja teraz sobie nic nie robię? Nie, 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 nie. Ja tutaj kombinuję wzór. Wzór takowy. Puf. To masz w tablicach. Po co ja to wklejam? Bo mamy tu wzór na pole. Więc tak. Pole przed zmniejszeniem. No nie? To było co? Pole równa się a kwadrat pierwiastek z 3 przez 4. Pole zmniejszone. I co tu mi się wydarzyło? Jak miałam bok A, to mi go zmniejszyli o 20%, tak? Czyli mam mniej o 20%. Czyli jak mam mniej o 20%, to mam 80% boku A, no nie? Czyli to mi daje, że mam 80% A. Pyk, pyk. Zróbmy sobie 80, bo będzie się lepiej liczyło. Tak? Zgadzasz się z tym? I teraz moje pole to się równa. Biorę mój bok, czyli ten.
8 dziesiątych a do kwadratu i reszta jest taka sama, no nie? Bo ten wzór się nie zmienia, tylko nam się a zmieniło. To się równa 8 dziesiątych do kwadratu to jest 64 setne razy a kwadrat pierwiastek z 3 przez 4. A 84 setne to co to jest? To 64%, no nie? Czyli to się równa, napiszemy tak. I to jest przecież to, no nie? <coughs> Czyli jak tu mam, o ile to jest mniej, jak to jest 64, to ile brakuje mi do jedynki? Do jedynki, czyli do całości, no nie? Całości brakuje mi ile? 1 minus 0,64 równa się 0,36, a 33 setne to jest 36%, czyli zmniejszy się o 36%. Zapraszam Ciebie na jutro.